Witajcie moi drodzy, zapraszam na weekendową prognozę pogody. Ten weekend mroźny i wietrzny. Przede wszystkim apeluję do wszystkich kierowców, aby uważali na drogach, ponieważ będą panowały fatalne warunki drogowe, szczególnie w niedzielę. Bardzo silny wschodni wiatr, a także gołoleć. A co w pogodzie? W sobotę od rana na północy dużo chmur z okresowymi opadami śniegu. W centrum dużo chmur z przejaśnieniami, a na południu rozpogodzenia. Duże różnice temperaturowe. Na północy zima, na południu wiosna. Temperatura w nocy od 1-0 stopni na południu i zachodzie, minus 2, minus 4 stopni na Pomorzu, do minus 5, minus 7 stopni na Podlasiu i na Mazurach. W dzień nadal duże różnice temperaturowe, od minus 6 stopni na północnym wschodzie do 4 stopni na południu. Będzie wiał słaby i umiarkowany wschodni wiatr. W niedzielę ranek na północnym wschodzie pogodny, ale mroźny. W pozostałej części kraju duże zachmurzenie. W rejonach górskich oraz na przedgórzu opady marznące i gołoleć. Po południu strefa opadów o charakterze marznącym przesuwać się będzie w głąb kraju. W nocy temperatura do minus 14 stopni na Suwalszczyźnie. W centrum minus 1, minus 4 stopnie, na południu 1 stopień na plusie. W ciągu dnia na Mazurach i na Podlasiu minus 6, w centrum 0, a w południowych dzielnicach kraju plus 4 stopnie. Będzie wiał cały czas silny wschodni wiatr, dlatego drodzy kierowcy, uważajcie na drogach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pozdrawiam.